Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek ELEX. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Znalazłem coś. Było ukryte w kryjówce Barina.
Co to?
Proszę. Myślisz, że należy do Barina?
Nie, to rzecz Askora. Znalazłeś ją w miejscu, które odwiedza Barin.
Duraś.
Odkry... Teraz...
To wszystko.
Zniszczę...
Aha. Co będzie?
Zabiorę to...
Chcesz wiedzieć?
Słucham.
Moim to nie.
Ja?
Byłeś jego ryb. Dowiedziałeś się, że Barin...
Nie myślisz chyba, że za...
Mogę, to proste.
Co ty wygadujesz? Nie mów...
Jakie jest twoje... Spe... Bardzo za... Mów. Po...
Ragnar każe...
Zabij... Dlaczego więc...
Barin...
Nie wydamy go.
Wiem, dlaczego to zrobiłem.
Dziękuję. Nawet nie chciałem jego śmierci. To własność. Teraz wiesz, kto zabił. Odkryłeś co...
Co ty gadasz? Zajebiście.
Ragnar... Cza...
O czym mówisz?
Wyjaśniłem.
Hej.
Mogę powiedzieć, Ragnar.
Możesz też powiedzieć...
Musisz podjąć ryzyko.
Nie sądzisz chyba, że...
Więc albo...
Zrób to, tylko szybko.
Idziemy do Ragnara. Super. Teraz mogę ulepszyć czy nie? Kurwa.
Wspaniały kraj.
Nie wydamy go Ragnarowi.
Przynoszę ci...
Tak?
Byłem w fort...
W takim razie słucham, co nowego u banitów.
Fort jest dobrze przygotowany do obrony. Broni nie brakuje, a ludzie zdają się zdeterminowani. Był... Dyspo...
W takim... Byłoby... Dziękuję ci za te do...
Zajebiście.
Zlecił...
Tak. Powierzę... Sprawie... Morder...
Ma...
K...
Tam to drugie.
Morderca...
Skąd...
Że...
Dla...
Z powodu sa... Sądzę... Asko...
W takim razie Asko... Zaczynały do mnie docierać... Obrona prawa czasem wymaga poświęceń. Znamy już od... Świadomość, że winowajcą nie jest nikt z naszych braci. Sprawę uważam za zamkniętą. Jestem...
Zajebiście.
Dobrze, że przyszedłeś z tym do mnie. Proszę, przyjmij to. Dziękuję za doprowadzenie tej... To dziwne, że udało ci się rozwiązać tę zagadkę szybciej.
Może mnie przyjmie.
W kwestii poparcia moich starań.
Jak mi...
Pomogłeś ochronić sadzonki przed mutantami. Aby się tu odnaleźć, musisz robić więcej. Zdobądź więcej głosów, a zyskasz moje wsparcie.
Okej. Okay. Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.